Dzień dobry moi drodzy, witam Was w czwartek 10 czerwca. Jak widzicie, ja jestem już spakowana, jedziemy na wakacje, ruszamy i obieramy kierunek morze. Właśnie skończyliśmy pracę, jesteśmy tacy, <laughs> wiecie, trochę jeszcze w tym trybie życia codziennego, ale już się przełączamy na tryb wakacyjny, wyruszamy, nastawiamy nawigację i jedziemy na przylądek Rozewie. Zapraszamy Was w tą podróż ze sobą. No dobra, kochani, jesteśmy na miejscu, jest godzina 20:57, czyli już 9. Właśnie się wypakowujemy, Kamil poszedł po bagaże, a ja Wam chciałam pokazać, jak mieszkamy, bo jeszcze nawet sama nie widziałam. Tutaj mam łazienkę. No łazienka mała, ale cóż nam więcej, słuchajcie, potrzeba. W ogóle pan nam zamienił pokój na większy, na apartament. Także tutaj mamy taki salonik ze stoliczkiem, jest nawet mała lodówka. A tutaj, słuchajcie, za takimi zasuwanymi drzwiami mamy sypialnię. O, i widzę i z tego saloniku, i z sypialni mamy też wyjście na balkon. Oho, i mam jeszcze jedną łazienkę? O, a nie, to jest garderoba. Super, to będziemy mogli sobie nie wszystko porozkładać, bo wzięłam mnóstwo ciuchów. I taki widok. Czy wy to słyszycie? Ten szum fal. Ale ładnie, co, Kamanek?
No.
Nie widać zachodu, no bo są jeszcze tam chmurki, ale jeszcze się zdążyliśmy przejść przed spankiem. Jak fajnie, morze szum, ptaków śpiew. Muszelkę znalazłam. Wracamy, Kamanek, do domku. Przywitaliśmy się z morzem, ale pięknie szumi. Ślicznie. No, to zmierzamy do domku. Zjemy kolację i idziemy lolo. A jeszcze słuchajcie, na dokładkę, jak wyszliśmy sobie innym wyjściem, to mamy latarnię, tą sławetną.
No jutro pokażemy, że fajne takie górkowate jest zejście.
No. Ja się zmachałam. Przepięknie tu jest. To jest w ogóle jakiś rezerwat przyrody, wiesz o tym, Kamil? Przylądek, no.
Krajobrazowe.
Park krajobrazowy. Jest tu przepięknie. No bo takim spacerku to się będzie dobrze spało, co?
No.
Zmierzamy do domku. Dzień dobry, moi drodzy, mamy dzisiaj piątek. W ogóle nie pamiętam, czy powiedziałam wam, gdzie przyjechaliśmy. Przyjechaliśmy do miejscowości Rozewie. To jest zaraz koło Władysławowa. I dzisiaj, słuchajcie, mamy piękne słoneczko od rana, także zabieramy się zaraz do samochodu, bo oczywiście zapomniałam spakować ręcznika kąpielowego, także nawet nie mamy się na czym położyć. I jakiś krem do opalania, bo tego też nie miałam w domu. I jeszcze musimy zajrzeć do sklepu i położymy się na plaży. Zabierzemy ze sobą książki. Kamanek robi jajeczniczkę. W śniadanku się zawijamy. Którą mamy w ogóle godzinę? 10:25. No, także dzisiaj sobie trochę pospaliśmy. Korzystając z okazji, że jesteśmy sami, to pokażę Wam, jak wygląda tutaj kuchnia i hol. Tutaj, słuchajcie, mamy taki hol. Tam jeszcze chyba na górze są pokoje, na dole jest wyjście. I tutaj jest kuchnia, z której wszyscy mogą korzystać. Kamanek robi śniadanko. Ale zobaczcie, nawet mamy tutaj deskę do prasowania. Jakby ktoś się chciał wyprasować. Jednak jesteśmy w Kuźnicy, a nie w Jastarni, bo zjechaliśmy sobie tutaj na taką fajną, prawie bezludną plażę. I słuchajcie, jesteśmy za takimi balami, że tutaj prawie nie wieje. Jak się położymy, to jakbyśmy mieli wiatrochron. Mam też pokazać, słuchajcie, co kupiłam. W Rossmannie dorwałam takie spraye w promocji, jeden jantar 50, bo ja jestem blada dupa. No i jeszcze 20 wzięłam, jakby ktoś się chciał bardziej opalić, chociaż Kamanek to się nie lubi smarować. I słuchajcie, w Pepco kupiliśmy te dwa kocyki. Nie zabraliśmy żadnego kocyka, żadnych ręczników plażowych. Także w Pepco złapaliśmy takie dwa kocyki, każdy po 20 zł. I jeszcze zobaczcie, jakie piękne klapki. W ogóle bym się nie spodziewała, że w Pepco takie ładne klapki znajdę. I za ile one były? Rozmiar 38, za 25 zł. Eleganckie klapeczki w sam raz na plaży. I zobaczcie, jak tutaj jest piękny. Kamanek pompuje kółko, bo chyba się będzie chciał kąpać. Jest prawie pusta plaża. Ślicznie to jest.
Tu jest morze, a tam jest zatoka.
Słuchajcie, jesteśmy w knajpce, gdzie jest pyszne domowe jedzenie. Ja mam pomidorowe. I Kamanek czeka na gulaszyk i kompocik. Pycha. Słuchajcie, Kamanek sobie kupił latawca i będzie puszczał latawca. Zobaczcie, mamy też pamiątki dla dzieciaków. Urzekły nas te kraby. I ośmiorniczka.
Ośmiorniczki. Wraca.
<laughs> I Kamil nawet chciał jedną wziąć dla siebie, ale mówię, Kamanek, już masz latawca.
No ale już.
Idziemy jeszcze sobie się tu poprzechadzać, a potem wracamy. Musimy jeszcze Kamanek zrobić zakupy. Zrobiliśmy zakupy, trochę się ogarnęliśmy, trochę sobie odpoczęliśmy i jak widzicie, Kamanek trzyma kocyk, bo ruszamy teraz na plażę. Która jest godzina?
19:30.
19:30, zachód słońca jest o 21:30 i pokażemy wam pewnie jakieś widoczki. Zobaczcie, jaka to jest piękna plaża i prawie w ogóle nie wieje. Tutaj jak podeszliśmy do morza, to troszkę już tak. Oj, zachód niedługo będzie ślicznie. Tam dalej, no jak widzicie, tylko jakaś dwójka ludzi. Można by sobie tutaj super spacer zrobić i na pewno któregoś dnia tak zrobimy. Kamanek rozkłada latawca, będzie puszczał. I to jest taki dziwaczny latawiec, bo on jest na takim długim pałąku. A będziesz mógł go, czy wtykniesz go po prostu, on sobie będzie latał, czy będziesz z nim tak latał?
Sobie biegał, będę mógł sobie z nim biegać.
Fajnie. Udało się! <laughs> Jak fajnie lata, ślicznie. Słuchajcie, zobaczcie, mamy tutaj piwko.
No to tak to.
Kupiliśmy dzisiaj w Biedrze coś takiego, mówię nowość, spróbujmy. Chociaż teraz już się staramy takich rzeczy nie jeść, ale powiedziałam do Kamanka, że jak nowość, to zobacz, wakacje, no. Zobaczcie, nie dość, że to wygląda jak sandbitesy, to że tak smakuje. Po prostu pod inną nazwą.
No właśnie.
Niby lejsy.
Więc spróbujcie.
<laughs> Identyczny smak i jeszcze tutaj mówią, że to jest jakiś z cebulką. To niby takie chipsikowe. Smakuje identycznie jak sandbitesy. No dobre są, ale
Na bajcu też były lejsa?
nie. To było jakieś inne. Ale to piwko jest pyszne, musicie go spróbować. Truskawkowa margarita, super. Będziemy sobie tutaj teraz słuchać szumu fal. Mogłabym mieć tak codziennie, Kamanek po pracy, co? To by było terapeutyczne. Jakie piękne światło jest w ogóle. Ślicznie tu.